12. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
Operator 185, czy mogę pomóc?
Dzień dobry, proszę pani, może pani pomóc? Ja chcę wezwać policję do Kobyłki na ulicę Bogusza Szyszko numer 3.
A co się stało?
Proszę pani, ktoś się znęca nad psem.
Miasto Kobyłka, Bogusza, Szyszko, tak?
Tak.
Numer 3 pan mówił.
Tak.
A co tam dokładnie się dzieje?
Proszę pani, pies wzbudza mój niepokój, hałas psa. Pies przebywa na dworzu, na dworzu jest zimno. Pies nie ma schronienia, zapewnionego schronienia przed zimnem. Przede wszystkim.
Mhm. A pan jest sąsiadem?
Tak.
Jak się pan nazywa?
Kamiński Marcin.
Numer do kontaktu jakiś?
Słucham?
Numer do kontaktu do pana.
Nie chcę podawać numeru do kontaktu.
Dobrze, przyjęłam, przekazuję to do policji. Proszę czekać tam na patrol.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.